Ci, Panie Jezu, za to, że mnie uzdrawiasz, że uzdrawiasz moją duszę, czynisz ją bardziej miłosierną, bardziej świętą. Ulecz mnie, Panie, z moich nerwów, z agresji, z niecierpliwości, z przeczulenia. Tyle nawyków złych nagromadziło się we mnie, tyle jest jeszcze niezagojonych blizn, otwartych ran, które utrudniają mi miłość do innych ludzi. Proszę Cię, Panie, ten pierwszy dar uzdrowienia, jakim jest przebaczenie. Codziennie się modlę do Ciebie. Odpuść mi moje winy, jako ja odpuszczam. Czy rzeczywiście wszystko odpuszczę? Ulecz mnie, Panie, z braku przebaczenia i z braku ufności wobec Ciebie, wobec Twojego Słowa. Tyle ludzi cierpi na różne choroby nerwowe, psychiczne. Coraz więcej stresu, coraz więcej zła, nienawiści. Nie potrafimy żyć miłością. Jesteś Panem mojej duszy. Uzdrów moją duszę, Panie Jezu. Uzdrów także i moje ciało. Tobie przyprowadzono także wielu opętanych, a Ty swoim słowem wypędzałeś złe duchy, uzdrawiałeś chorych. Uzdrów i mnie, Panie. Jestem przed Tobą z moim bólem fizycznym. Uzdrów mnie z chorób, które są teraz we mnie. A jeśli jest Twoją wolą, bym niósł krzyż, choroby, cierpienia, to przyjmuję ten krzyż i proszę Cię o łaskę, abym mógł nieść go z miłością.
Dla zbawienia swojego i drugich, którzy potrzebują, Boże, mojego cierpienia, które ofiaruję Tobie, Panie Jezu, z miłością. Uzdrów, Panie Jezu, wszystkie relacje w mojej rodzinie. Zachowaj nas, Panie, od największej choroby, jaką jest brak miłości. To wszystko składam, Panie, Tobie, na Twoje ramiona. Ty zawsze na krzyż będziesz brał wszystkie nasze słabości, bo do końca nas umiłowałeś. Dziękujemy Ci, Ojcze Niebieski, za ten fiat Twojego Syna, za Jego zgodę na krzyż, na cierpienie, przez które przyszło nam zbawienie, przez które dokonałeś naszego odkupienia i pokonałeś wroga naszej duszy. Dziękujemy Ci, Panie Jezu, i za Twoją Matkę, którą nam dałeś. Ona wyprasza nam tyle łaski, darów. Maryjo, Matko Jezusa, módl się za nami. I dziękujemy Ci za świętego Charbela, przez którego pragniesz czynić dalej tyle cudów. Dziękuję Ci za Twoją ojcowską dobroć i opatrzność nade mną. Weź moje serce, by żyło tylko dla Ciebie i wypełniało Twoją świętą wolę. Amen. Pragniemy uwielbić Cię, Panie Jezu, modlitwą do świętego Charbela, aby wypraszał nam to, co nam do uświęcenia naszego, do zbawienia, do życia zgodnego z Twoją wolą i na Twoją chwałę.
Do życia pięknego, byśmy się wzajemnie miłowali i przebaczali. Święty Szarbelu, umocnij wiarę naszą. Święty Szarbelu, umocnij wiarę naszą. Zawsze podczas adoracji modlitewnej do świętego Charbela Kościół maronicki modli się tymi słowami z pierwszej Księgi Królewskiej, z 19 rozdziału, 11 wersetu, w którym Pan mówi do swojego sługi Eliasza: wyjdź, aby stanąć na górze wobec Pana. O Panie, możemy sobie wyobrazić, że te słowa, które wypowiedziałeś do Eliasza, wyszeptałeś także Twojemu umiłowanemu słudze, naszemu patronowi świętemu Szarbelowi. Wszechmocny Panie, Królu nieba i ziemi, możemy wyobrazić sobie, jak objawiłeś swoją chwałę świętemu Szarbelowi, podobnie jak to uczyniłeś wobec Eliasza, że mógłbyś przenosić góry, kruszyć skały Twoim wichrem, ogniem i trzęsieniem ziemi. Ale wiemy też, że możesz objawić się w postaci delikatnego powiewu. Panie Boże, pomóż nam przezwyciężyć hałas tego świata, abyśmy podobnie jak Eliasz i święty Szarbel mogli usłyszeć Twój delikatny szept w naszym życiu. Eliasz został wezwany na górę i tam spotkał Ciebie. O Panie, zostało nam to objawione przez Świętą Matkę Kościół, jak również przez Twoje wierne sługi, że Twój umiłowany Szarbel również spotkał Ciebie na górze. Miał tylko dwóch towarzyszy w swoim domku na górze. Syna Bożego, którego doświadczał w Piśmie Świętym i Eucharystii, oraz naszą błogosławioną Matkę Maryję. W bojaźni Bożej Eliasz zakrył twarz swoim płaszczem, gdy usłyszał Twój głos, o Panie. Święty Szarbel stał Przed Twoim obliczem, ukrytym w Najświętszym Sakramencie. Lecz, o Panie, czy dziecko może się lękać swojej matki, a tym bardziej swojego Boga i Zbawiciela, który raczył przyjść na ziemię poprzez niegodne ręce kapłana i zamieszkać na zawsze pośród swoich braci w Najświętszym Sakramencie, nazywając nas swoimi przyjaciółmi. Poprzez przykład świętego Charbela mówisz do nas, Panie, przypominając nam swoje słowa. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. O Panie, dziękujemy Ci, że dajesz nam się poznać przez Twoją obecność w Eucharystii, przez Twój święty Kościół, przez Pismo Święte, Twoją Najświętszą Matkę, aniołów i świętych, a szczególnie przez świętego Charbela, którego czcimy ze względu na jego służbę wobec Ciebie. Modlimy się za wstawiennictwem jego, abyśmy wzrastali w świętości i bliskości z Tobą, aż staniemy twarzą w twarz w wiecznej chwale nieba. Święty Charbelu, umocnij wiarę naszą. Święty Charbelu, umocnij wiarę naszą. O Maryjo, Ty, która zostałaś nazwana cedrem Libanu, spójrz na Twoje dzieci, które dziś i zawsze proszą o Twoją matczyną, prowadzącą dłoń. Uproś nam wiarę, abyśmy nie upadali pod ciężarem naszego życia, podobnie jak cedry, które nie uginają się pod naporem wiatru. Rozwijaj w nas nadzieję, nadzieję zmartwychwstania, w której, w co wierzymy, tak jak Twój boski Syn nam to objawił, możemy docenić prawdziwą radość, która powinna być naszym udziałem. Droga Matko, pomnażaj naszą miłość, którą powinniśmy okazywać Trójcy Przenajświętszej, Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu, naszą synowską miłość do Ciebie oraz prowadź nas do doskonałej miłości bliźniego w stałej modlitwie i praktyce. Teraz klęcząc, Przed Twoim umiłowanym Synem, o Maryjo, prosimy Ciebie o błogosławieństwo, o Twoje wstawiennictwo Twego boskiego Syna dla nas wszystkich tutaj zgromadzonych, dla naszych rodzin, przyjaciół, dla naszych bliskich, a zwłaszcza tych, którzy potrzebują naszej modlitwy, którzy na nią czekają. Święty Charbelu, umocnij wiarę naszą. Święty Charbelu, umocnij wiarę naszą. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Święta Maryjo Królowo Pustelników. I będziemy powtarzać za każdym wezwaniem: umocnij wiarę naszą. Umocnij wiarę naszą. Święty Charbelu, żyjący w cudzie Boga, Święty Charbelu, bohaterze pobożności, miłości i wiary. Święty Charbelu, pustelniku zdumiewającymi cudami słynący. Święty Charbelu, gardzący bogactwami świata. Święty Charbelu, drogocenny aromacie świat przenikający. Święty Charbelu, wonne kadzidło cedrów Libanu. Święty Charbelu, którego grób przez 45 dni nadziemskim blaskiem jaśniał. Święty Charbelu, wdzięczny powierniku, wysłuchujący próśb wiernych. Święty Charbelu, niewinny i posłuszny ponad wszelką chwałę. Święty Charbelu, biedaku kochający i przyjmujący z miłością każde cierpienie. Święty Charbelu, Głosie wołający i budzący sumienia. Święty Charbelu, bezcenny klejnocie zakonów. Święty Charbelu, skarbie nasz i chlubo nasza. Święty Charbelu, naczynie wonności. Święty Charbelu, wzorze cierpliwości i milczenia. Święty Charbelu, ogrodzie cnót. Święty Charbelu, przyjacielu ukrzyżowanego. Święty Charbelu, radości nieba i ziemi. Święty Charbelu, gwiazdo świecająca za błąkami. Święty Charbelu, ukojony Bogiem. Święty Charbelu, uwieńczony chwałą. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Módl się za nami, święty Charbelu, wielki pustelniku Boga, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże, Ty wezwałeś świętego Charbela, kapłana i pustelnika. Porwałeś go i obdarzyłeś pięknością swojego oblicza już tu na ziemi. Przez co stał się mocarzem ducha i heroicznym wzorem modlitwy oraz pokuty. Dzięki Kościołowi, mistycznemu ciału Chrystusa, był w nieustannym zjednoczeniu ze swoim Panem i z ludźmi poprzez okazywanie im miłosierdzia. Zaszczep prosimy za jego wstawiennictwem w nasze serca zrozumienie dla ważności życia duchowego, pragnienie zadośćuczynienia oraz tego, co jest konieczne dla naszego uświęcenia i zbawienia. Ponieważ nie potrafimy go tak doskonale naśladować w samotności, umartwieniu, sposobach uświęcania się. Prosimy Cię, Wszechmogący Boże, który dałeś nam w osobie świętego Charbela wzór, jak mamy nieustannie realizować i doceniać życie nadprzyrodzone, a także potrzebę pokory i wyrzeczenia się, racz nam udzielić za jego wstawiennictwem tych łask, o które Cię pokornie prosimy przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Akt zawierzenia się świętemu Charbelowi.
Święty Ojcze Charbelu, który wyrzekłeś się przyjemności świata i żyłeś w pokorze i ukryciu w samotności eremity, a teraz przebywasz w chwale nieba, wstawiaj się za nami, rozjaśnij nasze umysły i serca, utwierdź wiarę i wzmocnij wolę. Rozpal w nas miłość Boga i bliźniego, pomagaj w wyborze dobra i unikaniu zła. Broń nas przed wrogami widzialnymi i niewidzialnymi i wspomagaj nas w naszej codzienności. Za Twoim wstawiennictwem wielu ludzi otrzymało od Boga dar uzdrowienia duszy i ciała, rozwiązania problemów w sytuacjach po ludzku beznadziejnych. Wejrzyj na nas z miłością, a jeżeli będzie to zgodne z wolą Bożą, uproś nam u Boga łaskę, o którą pokornie prosimy, a przede wszystkim pomagaj nam iść codziennie drogą świętości do życia wiecznego. Niech będzie Bóg uwielbiony. Niech będzie uwielbiony Jezus Chrystus, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek.
Niech będzie uwielbiony Jezus Chrystus, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek.
Niech będzie uwielbione imię Jezusowe.
Niech będzie uwielbione imię Jezusowe.
Niech będzie uwielbione Najświętsze Serce Jezusowe.
Niech będzie uwielbione Najświętsze Serce Jezusowe.
Niech będzie uwielbiony Pan Jezus w Najświętszym Sakramencie Ołtarza.
Niech będzie uwielbiony Pan Jezus w Najświętszym Sakramencie Ołtarza.
Niech będzie uwielbiona Jego krew najdroższa.
Niech będzie uwielbiona Jego krew najdroższa.
Niech będzie uwielbiony Duch Święty Pocieszyciel.
Niech będzie uwielbiony Duch Święty Pocieszyciel.
Niech będzie pochwalona Boga Rodzica Najświętsza Panna Maryja.
Niech będzie pochwalona Boga Rodzica Najświętsza Panna Maryja.
Niech będzie pochwalone jej święte i niepokalane poczęcie.
Niech będzie pochwalone święte i niepokalane poczęcie.
Niech będzie pochwalone jej chwalebne wniebowzięcie.
Niech będzie pochwalone jej chwalebne wniebowzięcie.
Niech będzie pochwalone imię Maryi Dziewicy Matki.
Niech będzie pochwalone imię Maryi Dziewicy Matki.
Niech będzie pochwalony święty Józef, jej przeczyste obrobieniec.
Niech będzie pochwalony święty Józef, jej przeczyste obrobieniec.
Niech będzie uwielbiony Bóg w swoich aniołach.
Niech będzie uwielbiony Bóg w swoich aniołach.
Niech będzie uwielbiony Bóg w świętym Charbelu.
Niech będzie uwielbiony Bóg w świętym Charbelu.
Przygotujmy nasze serce na te łaski, które Pan teraz pragnie nam udzielić swoim eucharystycznym błogosławieństwem. Przed tak wielkim sakramentem
Niech
Módlmy się. Panie nasz Boże, wierzymy i wyznajemy, że Jezus Chrystus, narodzony z Dziewicy Maryi, umęczony na krzyżu, jest obecny w Najświętszym Sakramencie. Spraw, abyśmy z tego boskiego źródła czerpali łaskę wiecznego zbawienia. Przez Chrystusa Pana naszego.